<laughs> Dobrze, dobrze idzie sprzęcik. Także <laughs> siema wszystkim. Dzisiaj kolejny odcinek z akcją koszenie trawy. Oczywiście z Alko ride on siedemset. Jak widzicie, sprzęt upierdolony ładnie, on nie działa. Trawa mokra, także dzisiaj jedziemy z koksem. Trawy około tutaj, jak widzicie, piętnaście centymetrów. piętnaście centymetrów, kurwa, panie, wzór europejski. Także jedziemy bardzo nisko, a około gdzieś maksymalnie to jest takie siedem osiem centymetrów koszenie. No powiem wam szczerze, jest masakra. Już trzy razy mi się zapchał, trzy razy zdech, ale jedziemy, widzicie, mocno zarośnięte w pizdu, ale idzie, idzie, mokra trawa, idzie sprzęt. Tutaj akurat samochód stał, także nie patrzcie na te łyse pola. Także przed nami jeszcze tyle koszenia, tyle koszenia, panie, kurwa. Ale dajemy radę, dajemy radę. Pojemnik już jest cały prawie pełny. Także jest dobrze. Mówię już prawie, prawie. O, to tyle na razie z całego pojemnika. Nie wiem, czy będę musiał chyba kurwa wskoczyć do tego, kurwa, pokąpać się, żeby to wepchnąć później. No tutaj krótki filmik tylko, także pokazuję, że Alko ride on siedemset daje radę, daje radę maszyna. Ustawiony, no o, może pokażę. Ustawienia na tym środkowym ząbku jest bardzo niski, także widzicie, kurwa, dotyka nawet ściętej trawy. Wszystko jest, o, może gdzieś pięć centymetrów od tego. Tutaj ustawienie jest na pierwszym, po to, żeby ryjek był troszeczkę ciut wyżej, żeby nie łapał wszystko, a nie już przedłużał. Także zobaczymy, jak to pójdzie dalej. Na razie jest super. Na razie sam muszę kusić, bo dzisiaj chłopaki są jak coś tacy niewyspani. <laughs> Długo siedzą na kąpie czy coś w tym stylu. Nie wiem, ale, ale dają radę też oczywiście. Zaraz oni będą kosić, później może jeszcze jakiś filmik walnę, jak oni będą zapierniczać. Na razie mówię, ja tutaj te największe miejsca, takie najgorsze, to ja wezmę. A licznik motogodzin, nie? Żebyście wiedzieli, o! <laughs> Zaczynamy wędrówkę. Stek i jedynka, dwójka. No to jedziemy. Będzie głośno, mocno, ale no co ja zrobię, nie? Za mały bieg. Teraz będzie szedł. Ale zapierdalam, panie.
Oj, zdech! Haha, nie, nie zdech. Ale mówię, tam gdzie trawa jest kurwa z daleka, to muszę jednak w zwolnionym tempie jechać, bo kurwa nie daje rady nawet on. O, jest mój zmiennik. Małe jeszcze nagranie syna. Będzie zapierniczał. Ale idzie, kurwa, jak bumerang. Naprawdę jest oporowa akcja. Zresztą chyba sami zobaczycie, jeśli ktoś ma tam taką wielką trawę. Może nie wielką, ale mokrą, no. Już trzy razy całego kurwa czyściłem go, bo już taki zapchany był cały, nie? Dobra, ja się żegnam z tej strony oczywiście Tomo. Na razie, hejo.